Witajcie, z tej strony Sebastian. Ten most przed nami znajduje się nad cieśniną Bosfor i za chwilkę będziemy przekraczać właśnie tą cieśninę. Istanbul znajduje się w Turcji i właśnie tutaj w Istambule znajduje się granica pomiędzy Europą a Azją. Jesteśmy w tej chwili po stronie europejskiej, ale gdy przejedziemy ten most, będziemy już po stronie azjatyckiej. To jest właśnie cieśnina Bosfor. I Turcja, jak wiecie, to taki naturalny bufor pomiędzy ludźmi z północy a zwierzętami z południa. I remember that there is some sign, uh, Asia, yes, on the right side.
Mm.
And
Now is we are in Asia.
no sign here? That Asia? Okay. Yes, Asia. I jesteśmy już w Azji.